Siemano, dzisiaj mamy takie zadanko, lecimy od razu z temaciszem. Pierwsze co, wypiszemy sobie tutaj współczynniczki. A jest 1, bo nie stoi nic przy x kwadrat, B jest minus 4, bo stoi przy x po prostu, a C jest równy 6. Współrzędne wierzchołka paraboli to są P i Q. Wzór na P to jest minus B przez 2a i po prostu sobie z tego szczytujemy tutaj minus B na 2a. Dana jest parabola o tym równaniu. Pierwsza współrzędna wierzchołka paraboli jest pierwsza jest P z wierzchołka W, co nie? W to określony punkt jest zwykle jako wierzchołek paraboli. Minus B to będzie minus minus 4 na 2a, czyli 2 razy 1. Jakby nie było w ogóle x kwadrat, to wtedy a by był równy 0. Czyli mamy 4 na 2, a 4 na 2, bo minus minus daje plus, minus razy minus, tak? I 2. No i odpowiedź to jest C oczywiście. W tym odcinku to tyle. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Zapraszam do subskrybowania tego kanału, klikając czerwony przycisk poniżej. Jeżeli filmik się podobał, daj lajka, daj łapkę w górę, koniecznie podeślij go swoim znajomym, aby zobaczyli, w jaki sposób sobie radzić z tego typu zadaniami maturalnymi, aby zdali maturę śpiewająco i poszli na wymarzone studia. Zachęcam Was do wysyłania do mnie zadań, które sprawiają Wam najwięcej problemów. Za wszystkie serdecznie dziękuję, postaram się szybko je rozwiązać i wrzucić na kanał, abyście zobaczyli, jak sobie właśnie z nimi radzić. Co więcej, zapraszam Was serdecznie do komentowania. Napiszcie, co Wam się podobało, co Wam się nie podobało, czy wszystko jest jasne i klarowne, czy czegoś nie do końca zrozumieliście. Dziękuję Wam za ten feedback, dzięki niemu ten kanał się coraz szybciej i prężniej rozwija, ale nie musicie ściśle z matematyką związanych komentarzy pisać. Możecie napisać cokolwiek, jedyne co Was ogranicza to własna wyobraźnia, a najbardziej kreatywne i oryginalne komentarze. Serdecznie Wam za nie dziękuję. Możecie oznaczać znajomych, którzy uwalą maturę w najbliższym czasie albo w przyszłym roku pod tym właśnie filmikiem. Subskrybujcie, aby być na bieżąco z każdym najnowszym filmikiem wrzuconym na kanał. Zajrzyjcie koniecznie też do poprzednich działów, gdzie przerobiliśmy multum zadań. Na pewno wyniesiecie jakieś pozytywne wnioski z nich. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.